To jest kurtka Keb firmy Fjällräven. Pojawiła się w katalogu szwedzkiego producenta raptem kilka tygodni temu. I chociaż z jednej strony to rzeczywiście jest rewolucyjna nowość, to z drugiej strony hmm, coś mi przypomina. No właśnie, to też jest kurtka Keb. Model sprzed dziesięciu lat, z dwa tysiące piętnastego roku. Jest między nimi kilka drobnych różnic, ale jedna jest zupełnie zasadnicza. Materiał, z jakiego zostały wykonane. Jednak, żeby opowiedzieć całą historię, trzeba cofnąć się znacznie dalej w przeszłość. We wczesnych latach dwutysięcznych w świecie nieprzemakalnych membran bezapelacyjnym liderem były laminaty Gore. Gore-Tex miał jednak jedną zasadniczą wadę. Był kosztowny. Nie tylko w sensie ceny, którą musieli przełknąć kupujący nieprzemakalne kurtki z Gore-Texu. Dla marek korzystających z tego rozwiązania to też była spora komplikacja procesu produkcji, bo każdy produkt musiał najpierw trafić do laboratorium Gore i dopiero kiedy przeszedł pomyślnie testy, mógł być wprowadzony do produkcji z charakterystyczną czarną metką, na której widniało hasło reklamowe Gore – gwarancja nieprzemakalności. Większość dużych marek zaczęło więc wprowadzać własne, alternatywne rozwiązania. Odstawały zwykle od Gore-Texu parametrami, choć prawdę mówiąc dla większości użytkowników i tak były wystarczająco nieprzemakalne, ale miały inną zaletę. Były znacząco tańsze. Fjällräven był jedną z pierwszych europejskich marek outdoorowych, które zaczęły szyć ubrania z Gore-Texu. Mieli je w ofercie już na początku lat dziewięćdziesiątych. Równocześnie rozpoczęli pracę nad własną membraną, wprowadzili ją pod koniec lat dziewięćdziesiątych, nazywała się Hydratic. W ich katalogu funkcjonowały więc równocześnie kurtki szyte z Gore-Texu i kurtki szyte z membrany Hydratic. Co ciekawe, korzystali wówczas z Gore-Texu X C R, dla którego parametr nieprzemakalności wynosił aż czterdzieści pięć tysięcy milimetrów. Dla dzisiejszych membran to jest raczej nieosiągalne. A Hydratic miał dziesięć, może piętnaście tysięcy milimetrów w zależności od wersji. Gore-Tex był na ekstremalne warunki, dla tych, dla których liczyła się wyłącznie najlepsza możliwa ochrona, a Hydratic dla, powiedzmy, zwykłych miłośników outdooru. Większość wielkich marek outdoorowych poszła zresztą dokładnie tą samą drogą. Mieli produkty bezkompromisowe, ale drogie i wersję budżetową, ale oferującą nadal całkiem przyzwoite parametry. Trzęsienie ziemi nadeszło w roku dwa tysiące piątym. I co najlepsze, wszyscy początkowo to zignorowali. Naukowcy pracujący w laboratoriach chemicznego giganta firmy DuPont opublikowali wówczas badanie, z którego w uproszczeniu wynikało, że związki fluorowe, robiące zawrotną karierę od lat pięćdziesiątych, nie ulegają rozpadowi w środowisku naturalnym. Dlaczego nikt się tym specjalnie nie przejął? Badania dotyczyły konkretnych związków chemicznych. Wystarczyło zastąpić je innymi o podobnych właściwościach I po problemie. Ta publikacja z dwa tysiące piątego roku wyzwoliła zainteresowanie naukowców, pojawiały się kolejne badania i szybko okazało się, że szkodliwa jest cała rodzina związków fluorowych, nie tylko tych kilka wybranych. A na domiar złego zaczęto znajdować je wszędzie, na przykład w organizmach niedźwiedzi polarnych żyjących na Grenlandii, w jednym z najbardziej odległych od cywilizacji ekosystemów świata. W dwa tysiące ósmym roku ówczesna szefowa do spraw produktów Fjällräven, Donna Bruns, która zresztą nadal tam pracuje, odebrała telefon od współpracującego z marką eksperta Stefana Posnera. Choć sama nie jest chemikiem, konkluzja po tej rozmowie była dla niej oczywista. Trzeba szkodliwej chemii pozbyć się natychmiast. Rok później Fjällräven jako pierwsza znacząca marka outdoorowa ogłosił plan usunięcia wszystkich związków P F A S ze swoich produktów. Jaki to ma związek z nieprzemakalnymi membranami? Waszą pierwszą myślą pewnie są impregnaty. I rzeczywiście większość z nich wówczas bazowała właśnie na takich chemikaliach. Początkowo nazywano je związkami P F C, ale to jest dosyć nieprecyzyjny termin. Przyjmijmy dla uproszczenia, że P F C to jest po prostu wybrana grupa związków P F A S. Czyli wszystkie P F C są P F A S, ale nie wszystkie P F A S są P F C. Z tym zresztą wiąże się pewien sprytny marketingowy trik, ale o tym za chwilę. Impregnaty jednak były tylko niewielką i dosyć łatwą do rozwiązania częścią problemu. Prawdziwym kłopotem była sama membrana. Gore-Tex nie tyle zawierał P F A S, co był z takich związków w stu procentach zbudowany. Szefostwo szwedzkiej marki zdecydowało się wówczas na radykalny i odważny ruch, ale nic innego ich zdaniem nie wchodziło w rachubę. W dwa tysiące dziewiątym roku w katalogu Fjällrävena nie było już żadnych produktów bazujących na Gore-Texie. I wydawało się, że tak zostanie. Zostali więc z własną, bazującą na poliuretanie, więc wolną od P F A S, ale nie mogącą konkurować z Gore-Texem parametrami membraną Hydratic. Później nieco ją udoskonalili, pojawiła się wersja Hydratic I Q, ale równocześnie pracowali nad zupełnie nową koncepcją. Nadal pozbawioną P F A S, ale zapewniającą ten sam, a może nawet wyższy poziom nieprzemakalności co laminaty Gore. W dwa tysiące dziesiątym roku ogłosili sukces i pokazali światu EcoShell. Stworzyć w laboratorium membranę to jedno, ale wdrożyć ją i zaprojektować dobre produkty na niej bazujące to drugie. To zajęło im kolejnych kilka lat. Pierwsze produkty pojawiły się w dwa tysiące dwunastym roku, ale na kurtkę Keb w pierwszej wersji trzeba było czekać do lata dwa tysiące piętnastego roku. To prawda, że są marki, które potrafią czas od pierwszego projektu do umieszczenia produktu na półkach skrócić do może nawet kilku miesięcy. Takie produkty jednak najczęściej znikają równie szybko, jak się pojawiły. Albo nie są do końca przemyślane, albo w realnym użytkowaniu wychodzą jakieś zasadnicze wady i rok później pojawia się następna wersja, dwa lata później kolejna. Fjällräven hołduje zupełnie odmiennej filozofii. Jeśli coś robią, to robią to najlepiej jak się da. Zajmie im to więcej czasu? Okej, nie ma problemu. Ważne, że to, co trafia w nasze ręce, nie wymaga poprawek.
Ta kurtka, Keb, jest na to doskonałym dowodem. Pierwsza wersja pojawiła się w dwa tysiące piętnastym roku. Ta współczesna nie różni się od niej jakoś zasadniczo, a na pewno nie można powiedzieć, że zaprojektowali ją od nowa. Keb od samego początku była dokładnie taka, jaka powinna być. Cztery lata temu firma Gore ogłosiła, że dotychczasową membranę z E P T F E zastępują nową, wolną od związków P F A S membraną z E P E, czyli polietylenu. Bądźmy szczerzy, zastąpienie znakomitej, ale mało rozpoznawanej membrany EcoShell, równie dobrą, równie czystą pod względem ekologicznym, membraną, za którą stoi rozpoznawalność marki będącej synonimem nieprzemakalności, było posunięciem najzupełniej logicznym. Czemu więc Szwedzi nie zrobili tego natychmiast, tylko czekali aż do teraz? Mają do tej kwestii, jak mówiłem, zupełnie ortodoksyjne podejście. Wszystko albo nic. Marka Gore zastąpiła co prawda starą membranę nową, ale usunięcie P F A S z całego procesu produkcji zajęło im trochę czasu. Taśmy do podklejenia szwów, kleje, barwniki do tkanin, zamki i tak dalej. Wróćmy teraz do marketingowego triku, o którym wcześniej mówiłem. Zresztą chyba już wyjaśniłem częściowo, o co chodzi. Niemal wszystkie outdoorowe marki dumnie informują, że impregnat, który stosują, jest czysty. D W R bez P F C. Te dwa trzyliterowe skróty są od jakiegoś czasu nierozłączne. Pierwszy problem polega na tym, że impregnat to nie wszystko. Może rzeczywiście nie zawierać żadnych szkodliwych chemikaliów, ale co z membraną? Drugim problemem jest to, że bez P F C nie znaczy tego samego, co bez P F A S. I jeśli tak jest, produkt reklamowany jako wolny od P F C rzeczywiście nie zawiera tych związków, ale zawiera P F A S, to trudno mówić, że taka marka mija się z prawdą. To jest trochę tak, jakby kelnera w restauracji zapytać o to, czy w zupie są trujące grzyby, a ten odpowiedziałby, że nie ma muchomorów. Niby pocieszająca informacja, ale jednak nie to chcielibyście usłyszeć. Po tym przydługim wstępie mogę wreszcie powiedzieć Wam parę słów o samej kurtce. Tej używam od raptem kilku tygodni i szczerze mówiąc nie miałem jeszcze okazji sprawdzić jej w jakichś ekstremalnych warunkach. Trochę wiatru, trochę deszczu, trochę śniegu, nic nadzwyczajnego. Ale z tą kurtką mamy sporo doświadczeń. Od kilku lat spędzam co roku w wakacje mniej więcej trzy tygodnie na północy Skandynawii. I na tych wyprawach Keb jest moją jedyną ochroną przed wiatrem i deszczem. A że za kołem podbiegunowym latem codziennie albo pada, albo wieje, najczęściej zresztą jedno i drugie, to zdarzało się, że Keb miałem na sobie od świtu do zmierzchu przez kilka dni z rzędu. I mogę chyba powiedzieć, że przetestowałem ją solidnie i że znam jej wady i zalety, tych drugich ma oczywiście zdecydowanie więcej, nie gorzej niż projektanci Fjällräven.
Powiem Wam więc o tym, jak się sprawdza to, co w obu kurtkach jest identyczne, jakie są między nimi oczywiście poza laminatem różnice i które z tych zmian uważam za potrzebne, a które niekoniecznie. Zacznijmy od kroju. Obie kurtki są w rozmiarze M i mają niemal dokładnie takie same wymiary. Są tak samo obszerne i tak samo długie. W pierwszym odruchu tę chciałem wymienić na mniejszy rozmiar, bo wydawało mi się, że wyglądam w niej, jakbym pożyczył ją od starszego brata. Okazało się jednak, że mógłbym wymienić ją tylko na czarną, a ten kolor jakoś przypadł mi do gustu, więc została. I dobrze, że tak się stało. Keb ma rzeczywiście dosyć luźny krój, ale dzięki temu mogę bez problemu założyć pod nią dodatkowe warstwy i nadal mieć swobodę ruchu. Teraz mam pod nią cienką puchówkę i ciepłą bluzę, ale zdarzało mi się mieć pod spodem naprawdę sporo więcej. Gdyby Keb była za ciasna, to albo nie mógłbym się ruszać, albo marzłbym, bo przecież zakładanie ocieplanej kurtki na membranę w ulewie to nie jest zbyt dobry pomysł. O tym warto pamiętać, wybierając rozmiar. To nie jest kurtka uszyta według jakiejś przedziwnej skandynawskiej rozmiarówki. Nikt nie myli w fabryce metek, wszywając złą. Keb została tak właśnie obszernie zaprojektowana. Jest parę drobnych zmian w kroju. Rękawy mają nieco mniejszy otwór mankietu. Niewiele, ale trochę trudniej będzie naciągnąć je na jakieś grube rękawice. Trochę większy jest za to rzep i to jest zmiana na plus. W wielu kurtkach ten element ma rzep przyszyty na samym brzegu i próby odpięcia go w grubych rękawiczkach są co najmniej frustrujące. Tutaj o tym pomyślano i na końcu jest kawałek materiału, za który nawet w najgrubszych łapawicach można chwycić. Mam wrażenie, że też trochę obszerniejszy jest kaptur, a to przyda się, kiedy zechcecie założyć go na kask. Skoro mowa o kapturze, to zniknęła regulacja tego otworu z przodu i moim zdaniem to jest strata. Jest oczywiście regulacja objętości kaptura umieszczona z tyłu, ale ten element moim zdaniem został poprawiony. Teraz łatwiej jest za tę gumkę chwycić, bo kawałek plastiku na niej umieszczony się nie przemieszcza, a nowy zacisk można obsłużyć jednym palcem. Ten stary trzeba było jakoś próbować namacać i ścisnąć przez materiał, w nowym nie stanowi to żadnego problemu. I ten nowy, wygodniejszy patent pojawił się również w ściągaczach na dole, po bokach kurtki. W kapturze schowany jest też jeden ze szczegółów, które w Keb po prostu uwielbiam. To, że po wewnętrznej stronie gardy dodaje się kawałek miękkiego materiału, żeby uniknąć otarć na twarzy, to norma i wszyscy tak robią. W kurtce Keb fragment takiego miękkiego, przyjemnego materiału znalazł się również z tyłu, na wszyciu kaptura, w miejscu, gdzie materiał zgina się, kiedy kaptura nie mam założonego na głowę. To jest naprawdę fantastyczny pomysł i jeśli spędza się w tej kurtce całe dnie, jest błogosławieństwem. Kaptur ma też Usztywniony daszek i ten element jest dokładnie taki sam i ma taką samą wielkość jak w starej wersji, a to oznacza, że jest niezniszczalny. W mojej starej kurtce, mimo że miętoliłem go na wszystkie strony przez lata, nie połamał się i nadal trzyma swój kształt. Keb ma teraz trzy kieszenie. Zniknęła jedna, umieszczona na lewym ramieniu. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy użyłem jej więcej niż raz, więc z mojego punktu widzenia to nie jest istotna strata. To przydaje się chyba tylko w ośrodkach narciarskich, a Keb, chociaż i w takich okolicznościach doskonale się sprawdzi, to nie jest kurtka w pierwszym rzędzie zaprojektowana na stok. Kieszenie są tak samo obszerne jak w poprzedniej wersji, można do nich sensownie schować coś większego niż tylko baton i telefon. Są umieszczone na tyle wysoko i na tyle blisko środkowego zamka, że nie będą kolidować ani z uprzężą, ani z plecakiem. Mają wyraźnie krótsze zamki, co moim zdaniem nie robi absolutnie żadnej różnicy w praktyce. I te zamki mają wyraźnie grubszą powłokę na wierzchu, która ma je chronić przed przeciekaniem. Uczciwie mówiąc, do zamków w poprzedniej wersji nie mam żadnych zastrzeżeń. Przetrwały ze mną naprawdę wiele, łącznie z najprawdziwszym sztormem i najprawdziwszą śnieżycą, zresztą na szczycie Kebnekaise, od którego ta kurtka wzięła swoją nazwę. Więc jeśli te są chociaż odrobinę lepsze, to naprawdę nie ma się czego obawiać. Przy kieszeniach zostawiono też jeszcze jeden ważny szczegół, o którym mam wrażenie wielu projektantów takich kurtek zapomina. Żeby nie wiem jak wodoszczelny był zamek i żeby nie wiem jak starannie go zamknąć, nad suwakiem zawsze zostanie maleńki otwór i przez ten otwór woda będzie dostawać się do wnętrza kieszeni. Potrzebny jest taki element, tak zwany garaż, który przykrywa suwak i rozwiązuje problem. W Keb jest na tyle obszerny, że mieści się pod nim cały suwak i to jest chyba nawet istotniejsze niż sam zamek. Trzecia kieszeń jest umieszczona od wewnątrz, jest zrobiona z elastycznej tkaniny, jest odrobinę mniejsza niż w poprzedniej wersji, ale to jest symboliczna różnica. Zniknął też jeden element, którego szczerze mówiąc nigdy nie użyłem, ale który zawsze uważałem za dowód przywiązania do detali. Nie ma już otworu na kabel od słuchawek, ale oczywiście w czasach, kiedy wszystko już jest bezprzewodowe, to byłby kompletny archaizm. Szkoda natomiast, że wewnątrz tych dużych kieszeni nie ma już dodatkowej, małej, otwartej kieszonki. Z tego akurat korzystam ciągle, bo jeśli w kieszeni mam ileś tam drobiazgów, to te wybrane, istotne mogę schować do takiej łatwo dostępnej kieszonki i bez problemu je z niej wyjąć, zamiast łowić je gdzieś w środku, zwłaszcza że te kieszenie są naprawdę głębokie i obszerne. Największą chyba zmianą jest to, jak wszyte są zamki do wentylacji na bokach kurtki. W nowej wersji Keb sięgają teraz mniej więcej od połowy tej odległości między rękawem a dołem kurtki do połowy długości rękawa. Są oczywiście dwustronne, mają dwa suwaki i tak samo jak te zamki od zewnętrznych kieszeni są laminowane. W pierwszej wersji Keb były znacznie krótsze, więc zapewniały znacznie gorszą wentylację, ale sięgały na tyle nisko, że można było przez te otwory sięgnąć do kieszeni kurtki pod spodem i ogrzać w niej dłonie. Główny zamek jest niezmiennie laminowany, dwustronny.
Z przedłużeniem tylko przy tym górnym suwaku, żeby kiedy zapina się ją w rękawiczkach, nie chwycić za oba i nie rozpinać kurtki równocześnie ją zapinając. Nowa wersja Keb jest lżejsza. Poprzednia w rozmiarze M waży pięćset dwadzieścia gramów, ta czterysta osiemdziesiąt. Niby niecałe dziesięć procent różnicy, ale muszę powiedzieć, że zauważyłem to natychmiast. Są jeszcze dwie różnice dotyczące samego materiału, które można dostrzec chyba tylko wtedy, kiedy ma się porównanie jednej i drugiej wersji. Laminat oparty na membranie EcoShell był zdecydowanie bardziej elastyczny. Nowy Gore-Tex nie jest zupełnie nierozciągliwy, tak jak poprzednia, ta standardowa wersja, bo oczywiście była wersja Gore-Tex Stretch, która się bardzo mocno rozciągała, ale różnica między jednym a drugim, czyli między Gore-Texem a EcoShell, jest wyraźna. Drugą rzeczą jest to, że nowy laminat Gore-Tex jest głośniejszy. Po prostu trochę bardziej szeleści. Tego nie da się łatwo zmierzyć i nie jest to też jakaś gigantyczna różnica, ale na pewno jest. Wszystkie zmiany, o których powiedziałem, to są jednak zmiany kosmetyczne. Coś usunięto, coś dodano, ale to jednak nadal jest ten sam sprawdzony przez lata model. Fjällräven nie podąża drogą modowych sieciówek, na co skusiło się wiele marek outdoorowych, wymieniając niemal całą swoją kolekcję dwa razy w roku. Są pod tym względem na zupełnie przeciwległym końcu spektrum. Plecak Kånken czy kurtka Greenland są w sprzedaży nieprzerwanie od ponad pół wieku. Pierwsza wersja Keb była w sprzedaży przez ponad dekadę. I ta na pewno przynajmniej tak samo długo nie będzie musiała być zmieniana. Keb to jest od lat mój ulubiony hardshell. I nie mówię tego tylko dlatego, że w takim materiale wypada coś takiego powiedzieć, ale tak jest naprawdę. Ta kurtka nie zawiodła mnie nigdy i znosiła dzielnie niezbyt delikatne traktowanie. Na pewno nie pójdzie w odstawkę, ale na następną wyprawę na północ, którą oczywiście planuję od momentu powrotu z poprzedniej, wezmę ze sobą tę nową.